Głos nadziei na każdy dzień. Rozumiejąc prawdziwą wiarę. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Ewangelia Łukasza, rozdział osiemnasty, werset ósmy. Jednym z poważnych powodów niewiary ludzi i tego, że tak wielu jest niewierzących, jak ich zazwyczaj nazywamy, jest to, że diabeł trzyma nas w stałym niezrozumieniu Boga, aby nie dopuścić, byśmy Mu uwierzyli. Chociaż, jak jest powiedziane w liście do Hebrajczyków, rozdziale dwunastym, wersety pierwszy i drugi, Jezus jest zarówno sprawcą, jak i dokończycielem naszej wiary, to nawet i wiara, której On jest autorem, przemija, jeśli niczego więcej z nią nie uczynimy, poza przytakiwaniem głową. Jezus powiedział, że gdy przyjdzie Syn Człowieczy, z trudem będzie mógł znaleźć wiarę na ziemi. Dowiadujemy się, że w ostatnich dniach ziemia będzie niemal ogołocona z prawdziwej wiary. Wszędzie będą ludzie, którzy będą mówić: wierz, wierz i tylko wierz. To jednak nie jest prawdziwa wiara. Prawdziwa wiara jest dana przez Boga w darze i wzrasta przez kontakt ze Słowem Bożym. Wiara tedy jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Tak więc po pierwsze, dla wiary o głębszym zabarwieniu konieczna jest znajomość Boga i Jego Słowa. A jednak ta świadomość nie wystarcza. Musi być także zrozumienie i przyjęcie Słowa Bożego. Pewnego dnia Jezus szedł z uczniami drogą do Emaus. Widział, że mają trudności ze zrozumieniem pewnych rzeczy. Byli jak ludzie z woalką na oczach. Jezus otworzył ich umysły, by mogli zrozumieć Pisma. Byłoby dla nas rzeczą właściwą, gdybyśmy zamiast zwykłego czytania Biblii dla pogłębienia naszej wiedzy modlili się także o jej zrozumienie. Modlili się, aby nasze niezrozumienie Boga, jakiego szatan stara się nam stale udzielić, znikło wraz z poznaniem Jego charakteru. Trzecim składnikiem prawdziwej wiary, która pojawia się w wyniku znajomości połączonej ze zrozumieniem, jest ufność lub zaufanie do Boga. Kiedy ujrzymy Jezusa, który przyszedł, aby objawić Boga, i kiedy poświęcimy czas na szukanie Go, wchodząc w kontakt z Jego Słowem w celu zapoznania się z Nim, zobaczymy poza zwiedzeniami diabelskimi to, co się tyczy charakteru Bożego. Nasze niezrozumienie Boga zostanie naprawione i dojdziemy do tego, że będziemy mieć pewność i zaufanie do Boga, a to jest prawdziwą wiarą. Maurice Wenden.